Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku Dzień Nowości, kolejny rozdział. Dzisiaj taki rozdział troszeczkę o akcesoriach roboczych, o narzędziach ręcznych i o udogodnieniu, czyli będzie troszeczkę o klik systemie. Zaczniemy może od nowości, jeżeli chodzi o narzędzia ręczne. Pierwsza nowość to będzie kątowniczek ciesielski od Milwaukee. Jest to ciekawy produkt, naprawdę bardzo dobrej jakości. To będzie testowane w pierwszej kolejności na kanale i będą recenzje. Powiem Wam, no, kątownik ciesielski jest to podstawa, jeżeli chodzi o kątowniki. Ja też mam kilka innych kątowników z tego typu, lecz tutaj było tak, że nie było po prostu skalówki w centymetrach, dlatego po prostu postanowiłem kupić coś, co będzie bardziej poręczniejsze, bo już mamy tutaj skalówkę w centymetrach, więc to będzie omówione. Dzisiaj tak krótko, szybciutko. A jak jedziemy z czerwonym, no to może od razu Wam pokażę. Kolejna nowość, ołówek automatyczny od Hultaforsa na moim kanale, na moim warsztacie. Takiego jeszcze nie miałem, więc postanowiłem go przetestować, ponieważ planuję zrobić recenzję o właśnie takich ołówkach automatycznych, których użytkuję przez długi okres czasu, więc chcę się wypowiedzieć, który ołówek będzie najlepszy, a posiadam ich naprawdę sporo. Bardzo ciekawy krój, bardzo ciekawy design. Mamy tutaj strugaczkę od boku, co mi się podoba, naprawdę. Bardzo fajnie i płynnie, oczywiście standard, choć kształt jest naprawdę troszeczkę inny niż inne ołóweczki. No zobaczymy, jak on się będzie sprawować. Naprawdę ok. Co tu dodać, co tu dodawać, co tu ujmować. Jeżeli ktoś chce taki ołóweczek, no to na balticbhp.pl możemy w dobrej cenie kupić. Dobra, odkładamy na boczek. Kolejny element, kolejne narzędzie ręczne. Oto mamy nowość od Toughbuilda, czyli nowa seria noży monterskich. Ten model akurat jest taki, o, z hakiem. Powiem Wam, że naprawdę niezła kosa. Mamy klips do paska.
Użytkuję go już kawałek czasu i powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolony. Jedynie co, to czasami nie potrafi się automatycznie otworzyć, ale nie oszukujmy się, jest to nóż, który musimy otwierać dwoma rękami, a nie jedno, ale możemy. Jest taka opcja, żeby go otworzyć jedną ręką. Wiadomo, że jak tam coś się pyłu i brudu nawali, no to będzie to ciężej chodziło, ale póki co jakość i ostrość tego noża to jestem naprawdę pod wrażeniem. Jest to dość duży nóż i powiem Wam, że bardzo fajnie, wygodnie leży w dłoni. Przy różnych pracach naprawdę jest mega. Co mogę powiedzieć, że wypuszczone jest kilka tych modeli. Są modele składane, modele stałe z kaburą i tak dalej, i tak dalej, więc zapraszam na hardworker.pl. Tam nóż został właśnie ten zakupiony. Jest to ogólny sprzedawca, jeżeli chodzi o markę toughbuilt, więc główny przedstawiciel, główny sklep, więc zapraszam na ich stronę internetową. W bardzo dobrej cenie można sobie taki nożyk sprawić. Tutaj mamy alo zbijak, alo taki śrubokręt płaski, więc też spoko. Mamy oczko, oczywiście możemy do pasa na jakiejś tam lince czy sprężynce sobie zaczepić. Tak się prezentuje. Naprawdę kawał fajnej kosy. No oczywiście będą testy, recenzje w przyszłości. Dobra. Kolejnym elementem, nowością mamy nożyce. Nożyce, nożyczki od Fiskarsa Pro. Marki nie trzeba przedstawiać, są to naprawdę bardzo dobrej jakości nożyce tnące, budowlane, do ekstremalnych warunków. Naprawdę świetne, z blokadą na pstryczku. Tutaj mamy pstryczek, musimy przesunąć, wtedy nam się otwierają na sprężynce. Zamykamy, ściskamy i nam się trzymają. Tutaj mamy antypoślizgową gumę, więc fajnie się trzyma. Powiem Wam, że nożyczki sprawdzają się nie tylko przy pracach wycinania tektur, materiału i papieru, ale również na przykład przy docinaniu narożników papierowych, a nawet narożników aluminiowych na robocie, więc nie musimy mieć nożyc do blachy, śmiało tymi nożycami sobie to ogarniemy. Wystarczy potem zakupić jeszcze ostrzałkę do tego, ja jeszcze nie kupiłem, ale w przyszłości zakupię, więc też również będziecie widzieć. Mamy tutaj fajny haczyk, więc możemy sobie na linkę, na coś tam zaczepić, na karabinczyk. Nie ma z tym problemu. Naprawdę nożyczki wygodnie leżą w dłoni. Dobra.
Jedziemy dalej. Może troszeczkę teraz o kliku. Mamy kilka nowości z klika. Pierwsza nowość to długo oczekiwany uchwyt na wkrętarkę. Prezentuje się on tak. Jest to naprawdę świetny produkt. Po pierwsze gabarytowo, bo możemy sobie śmiało jedną ręką odczepiać i zaczepiać na klika. Na przykład możemy sobie jedną ręką zaczepić i jedną ręką odczepić. Więc jak mamy go przy pasie, nie ma problemu, żebyśmy się męczyli po prostu na koniec roboty, żeby to odpiąć. A wkrętareczka fajnie, intuicyjnie wpada, ponieważ mamy tutaj zachowany kąt, żeby po prostu po prowadzeniu wpadała wkrętarka na swoje miejsce i możemy takie bajer sobie mieć przy pasie, czyli wkrętarka zawsze pod ręką. Nie musimy kombinować, łapać za szlufkę do spodni, za pasa i tak dalej, i tak dalej. Co jest najfajniejsze jeszcze do tego, że nie musimy mieć tego na pasie, bo wraz z Tomkiem rozkminiliśmy taki patent, że mamy taki klip, który mamy taki kawałek plastiku z tyłu, który możemy zamontować dosłownie wszędzie, czy to na ubraniach, czy to na szelkach monterskich, dosłownie wszędzie. Dzięki temu nie musimy mieć na tej wysokości przy pasie, możemy mieć wyżej, możemy mieć niżej. Wszystko zależy od nas. Ja będę nagrywał filmiki, już mam porobione kilka spodni, które na przykład ja używam. Miary zwijane nie mam bezpośrednio przy biodrach, tylko mam niżej, bo mi jest o wiele wygodniej. Dzięki właśnie takiemu mocowaniu nie muszę za każdym razem szukać tej metrówki, tylko mam zawsze w jednym miejscu pod ręką. To jest naprawdę świetne rozwiązanie w połączeniu, robi naprawdę super robotę. O tym będzie również osobny filmik, wszystko będę przedstawiał co i jak. Kolejnym elementem to mamy mocowanie na skrzynki bezkolizyjne. Co to oznacza? Że nie musimy dziurawić skrzynki. Tutaj jest taka opcja, że mamy wnękę, gdzie montujemy na ożebrowaniu skrzyni, nie wiem, torby, czegokolwiek. Potem przestrzeliwujemy dwoma śrubkami. Dzięki temu nasza skrzynia nie straci na wodoszczelności. Gdy potem zdemontujemy, nie musimy się martwić, że będziemy mieli dziurę w skrzyni, tylko po prostu robimy to właśnie za tak zwany po prostu ożebrowanie. Na przykład mam tutaj, o, przykład pokażę Wam. Mamy tutaj ożebrowanie, zobaczcie, jestem w stanie to złapać za ożebrowanie i będzie mi się to fajnie trzymało.
Dobra, kolejnym elementem to mamy mocowanie na kątownik ciesielski. Mocowanie wygląda tak. Jest to świetny patent dla wszystkich, którzy nie mają miejsca właśnie dla kątownika ciesielskiego. Dzięki takiemu patentowi, zobaczcie. Może to wisieć na busie, przy pasie, w torbie, na torbie, na skrzyni na zewnątrz, wewnątrz, na samochodzie. Nie ma z tym problemu. Jest fajnie stworzony, bezkolizyjny. Mamy tutaj kąt zrobiony, żeby po prostu było łatwo włożyć. Pyk, wisi. I to nie ma takiej opcji, żeby to nam w tym momencie wypadło. Musimy to przekręcić pod odpowiednim kątem i wyciągnąć. Oczywiście nie jest to tylko pod Milwaukee. Możemy każdy kątownik ciesielski zamontować, gdzie mamy właśnie taką wnękę. Więc to jest akurat kątownik marketowy, budowlany. I zobaczcie, również pasuje. Oczywiście, jeżeli ktoś nie ma takiej wnęki, to nie ma problemu, żeby taką wnękę chwilę i wyciąć. Nie będzie kolidować, przeszkadzać w użytkowaniu, a naprawdę opcja kątownika zawsze przy sobie, gdzie zawsze ten problem był, jest rozwiązany. Moim zdaniem petarda. Oczywiście na ten temat również będzie odpowiedni filmik. Dobra, żeby nie przedłużać. Mamy również kabury i uchwyt na młotek z klikiem, lecz ja akurat go nie mam, bo mam wszystko na busie, na samochodzie, więc Wam tego nie pokażę, ale pokażę Wam to w innych filmikach. Oczywiście, jeżeli ktoś chce coś zakupić, jeżeli chodzi o Klik System, nowości, wszystkie nowości już są na sklepach, więc zapraszam na tomdruksklep.pl. Wszystkie namiary będą na sklepie, jeżeli będziecie chcieli bezpośrednio pogadać z Tomkiem, się dogadać co i jak. I oczywiście wszystkie poszczególne elementy są dostępne do kupienia, więc serdecznie zapraszam. Dobra, jedziemy z kolejnym tematem. Ostatnim może tematem, bo nie będziemy się tutaj rozwijać bardziej. Mamy nowość na warsztacie, jeżeli chodzi o zestawy do szlifowania, cięcia typu tarcze do szlifowania, tarcze do cięcia, czy to na Diaxa 125, czy to na Diaxa 230 od polskiego producenta Perfekt. Perfekt Koło jest to polska marka, polski producent, który właśnie produkuje takie zestawy do szlifowania, do cięcia, na przykład takie zestawy na wiertarkę do szlifowania lub na przykład Takie tarcze. Jest naprawdę bardzo duży asortyment. Nie są drogie, a powiem Wam, że naprawdę spoko. Testuję już je troszeczkę czasu i powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrej jakości produkty. Oczywiście mamy też duże zestawy na szlifierkę 230, również czy to właśnie do cięcia metalu, czy to do cięcia kamienia, czy tam gresu, co nie? I do cięcia płytek i tak dalej, i tak dalej. Są również krążki szlifierskie. Gdzie ja mam krążki szlifierskie? Motylkowe, tak zwane, też różnych przekroi, różnych gabarytów, po na przykład zwykłe papiery ścierne w formatach A4 również są dostępne. Naprawdę asortyment jest bardzo szeroki, jakość jest naprawdę spoko. Oczywiście będziemy testować, będziemy robić posty, będziemy robić filmiki i wszystko będzie wychodzić w praniu. Oczywiście, jeżeli ktoś chce zakupić, zapraszam na stronę Perfekt Koło. Tam wszystko macie. Cały asortyment dostępny zawsze od ręki. Więc tak to się prezentuje. Tyle jeżeli chodzi o te wstępne nowości, bo i tak filmik się dużo przedłuża. Tam pewnie czegoś zapomniałem Wam powiedzieć standardowo i przedstawić i pokazać, ale to jak coś zapomniałem, to pokażę Wam w innych przy okazji odcinkach. Następny odcinek będzie o narzędziach, też będzie pewnie długi, więc serdecznie zapraszam. Więc komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!